Siemanko widzowie, witam Was w kolejnym filmie i dzisiaj będę montował płyty OSB na ściany mojego blaszaka. Ściany, tak jak widzicie, mam częściowo popsikaną taką pianką, to jest pianka Polinor. Gdzieniegdzie jej nie ma, są miejsca, gdzie jej nie ma, muszę sobie ją uzupełnić. Są miejsca, gdzie jest jej za dużo, więc muszę sobie ją przyciąć. Więc od tego sobie zacznę i później będziemy montować te płyty, a będę je montował do takich łat, które sobie wcześniej tutaj zamontowałem, na takie kątowniczki. Więc robota powinna być przyjemna, w miarę łatwa i efekt końcowy powinien być zajebisty. Więc zapraszam do oglądania. Kurwa. To nie jest tak łatwo jednak, jak mi się wydawało. To jest kawałek płyty. Z jednej strony mam mieć wymiar 2,26, a z drugiej 2,11. Lecimy sobie najpierw 2,26. Prawie cała płyta. No nie mam niestety takiego mazaka, więc muszę sobie korektorem zaznaczyć 2,26, ale nawet dobrze zaznaczę. Dobrze. A z drugiej 2,11. 2,11.
Jednej rzeczy nie przewidziałem, że mniej więcej gdzieś tutaj za tą płytą OSB jest takie mocowanie garażu do betonu. No i muszę sobie tu wyciąć taki mały kwadracik, prostokącik raczej. To już poza kamerą. A ja teraz dotnę tą drugą stronę i pokażę Wam już rożek gotowy. Udało się zamocować pierwsze dwie płyty, pierwszy róg. Pokażę Wam z bliska, jak to wyszło. Więc tak, tutaj trzy wkręciki, raz, dwa, trzy. Po środku trzy, na samym dole trzy. I na samym dole przykręciłem te wkręciki do profilu. I taki wkręt, to jest wkręt drewna, on trzyma też, przewierci się przez profil, także jest dobrze. Tutaj nie za dobrze to wymierzyłem, później sobie to poprawię. To są takie detale, wiecie, to się później poprawi, nie? Tutaj fajnie wyszło.
Jedyne co, no to z mocowań, no to tutaj mogę jeszcze troszeczkę lepiej to zamontować, ale to też się później ogarnie i teraz jadę z dwoma kolejnymi płytami i tu już będzie, mam nadzieję, szybko. Robię teraz łączenie płyt i tutaj sobie daję takie wzmocnienie. To będzie pełnić funkcję wzmocnienia, ale też druga funkcja to jest to, żeby te płyty mi ładnie się ze sobą zeszły, bo bez tej deseczki to wtedy ta płyta będzie zbyt głęboko, ta będzie jakby do mnie skierowana, ta będzie ode mnie. Jest różnica nawet na grubość płyty, więc taki patencik sobie tu zastosuję.
Dobrze. Teraz patrzcie, jak się płyta obraca. Cyk. I jest.
To już wszystko w tej części. Udało mi się zamontować 4 płyty OSB, co nie jest jakimś spektakularnym wynikiem, ale za to mogłem tutaj na stałe już zamontować mój stół warsztatowy, który jest, można powiedzieć, sercem tego garażu. Zobaczcie, ile tu jeszcze zostało do zrobienia. W kolejnym odcinku ogarniemy sobie m.in. ten róg, który jest częściowo ma ścianę z cegły i myślę, że fajnie będzie wyglądało połączenie właśnie cegły i płyty OSB. Więc zapraszam do oglądania kolejnej części. Narka.